Przemienienie wybija się z różnych innych scen, które będziemy mieli opisane w Ewangelii Mateusza. Ono nie dzieje się po zmartwychwstaniu. To jest w trakcie tego regularnego nauczania Jezusa i Jego misji tutaj na ziemi. W Jego przypadku dzieje się mnóstwo szczególnych momentów, ale ten jest jeszcze bardziej wyjątkowy, no bo widać bardzo wyraźnie, to jest Syn Boży, to jest Mesjasz, szaty białe, Mojżesz, Eliasz. To często będzie nasze doświadczenie, gdzie w codzienności naszej próby naśladowania Jezusa, przyglądania się Jemu, potrzebujemy tych gór przemienienia, tych momentów, kiedy będziemy w stanie zauważyć, On jest nie tylko bardzo mądrym człowiekiem. Muszę cały czas zakładać, że to jest mądrość z nieba i ona będzie niekiedy w konflikcie z tym, co będzie mądrością tego świata. Ale chcę właśnie zaufać Jezusowi, a On jest inny, a On będzie mnie zaskakiwał, On będzie mnie pociągał tam, gdzie nie przypuszczałem, że mogę dojść.